Witamy serdecznie, ziomeczki.
Witamy serdecznie, ziomeczki.
Mój, jestem z moim kuzynem, który ma mówić głośniej, bo go w ogóle nie słychać. Powiedz coś głośniej.
Dzień dobry. What the fuck?
Tak, nagrywamy na singla, bo na serwach to za dużo osób.
Za dużo osób jest niestety i kika dostaliśmy parę razy. <laughs> Dobra, to jest tylko filmik o programie konsumpcji, ale będą filmiki jest fajne, dzisiaj tak wrzucamy.
Niestety.
A teraz już oddam głos mojemu kuzynowi.
Zmiany na kanale będą takie. Po pierwsze, zmiana nazwy WojKam. Kanał będzie na nowo przebudowany. Filmiki będą się pojawiały w weekendy. Może trochę częściej, no zależy jak się z czasem wyrobicie.
Ja nie mogę, ja mam treningi. Wyrobimy.
Wy, wyrobicie, wyrobimy, my się wyrobimy.
<laughs>
To ma być krótki filmik, więc nie będę przedłużał. Pożegnamy się teraz. Hej, siema.
Ma, do widzenia. <laughs>